Dzień dobry, Beata Chmielowska-Olech. Jutro odrobinę chłodniej, choć nadal bardzo gorąco. Od 27 stopni na wschodzie do 31 na zachodzie kraju, nad morzem 24. Do upalnej pogody za chwilę wrócimy. Zapraszam na Teleexpress w niedzielę 9 sierpnia. Zaczynamy od upałów, które dziś odczuwają chyba wszyscy. W całej Polsce żar leje się z nieba. Instytut Meteorologii i Gospodarki Wodnej ostrzega, że będzie też grzmiało i lało. W wielu miejscach pogoda może być niebezpieczna. Wypadek polskiego autokaru z turystami na Węgrzech. W nocy zjechał z autostrady i wpadł do rowu. Zginęła jedna osoba, to 35-letni mężczyzna. 24 zostały ranne i trafiły do szpitali. Wśród najciężej rannych jest dziecko. Zachowali się jak trzeba. Polacy ratujący Żydów zostali upamiętnieni w Toruniu. Otwarto tam Park Pamięci Narodowej poświęcony naszym rodakom, którzy w czasie II wojny światowej ryzykowali wszystko dla ocalenia innych. Wybory prezydenckie na Białorusi. Głosowanie trwa od wtorku, ale to dzisiaj jest główny dzień. Już wiadomo, że są ważne. Do 12 głosy oddało 54% uprawnionych osób. Jak podejść do palącego się samochodu, wyciągnąć z niego ludzi, jak działać w przypadku podejrzenia uszkodzenia kręgosłupa, osoby rannej w wypadku. Te i inne scenariusze ćwiczyli dzisiaj pod okiem strażaków żołnierze Wojsk Obrony Terytorialnej. Za chwilę powiemy, kto z kim starł się ponownie pod Grunwaldem, a wcześniej... Jak się przenieść do XVIII wieku i to w lot, tak jak w Piotrkowie Trybunalskim, balonem rekonstruktorzy historyczni odtworzyli pierwszy start aerostatu z załogą. W 1783 roku dokonali tego bracia Montgolfier. Muzyka klasyczna zabrzmiała w ogrodzie włoskim dawnego Pałacu Biskupów Krakowskich w Kielcach. Ruszył cykl sobotnich koncertów Chopinowskiej Inspiracji. Imprezę zainaugurował występ pianisty Eryka Parchańskiego. Sport w Teleexpressie zaczynamy od Tour de Pologne. Kolarze są na trasie finałowego etapu z Zakopanego do Krakowa. Transmisja o 17:30 w Jedynce. Wczoraj w wielkim stylu wygrał Belg Remco Evenepoel. Poranne informacje muzyczne o 20:45 w Dwójce. Druga część Festiwalu Muzyki Tanecznej Kielce 2020. Nasz specjalny wysłannik Marek Sierocki opowie, co za nami, a co jeszcze przed nami. 12 konkurencji, niczym 12 tradycyjnych potraw, z potrawami zresztą związanych, bo przewidzianych dla pańsku gospodyń wiejskich. Wszystko to na Pomorzu, gdzie trwa spartakiada rekreacyjno-kulturalna tych właśnie stowarzyszeń. Na koniec, proszę bardzo, drobna pani Tereska i jej dorodny słonecznik. Przy takim ponad 4-metrowym rekordzie każdy kolejny to pestka. Za chwilę Teleexpress Ekstra. Jutro spotykamy się o 17:00. Do zobaczenia.
Dzień dobry, zapraszam na Teleexpress Ekstra w niedzielę 9 sierpnia. To najbardziej roztańczony festiwal w Polsce. Nic dziwnego, że nogi same rwą się do tańca. Za nami pierwszy dzień festiwalu muzyki tanecznej w Kielcach. Na scenie Amfiteatru Kadzielnia wystąpiły największe gwiazdy polskiej i zagranicznej sceny muzycznej. Liczba pielgrzymek, które w tym roku wyruszyły na Jasną Górę, jest mniej więcej taka sama jak w ubiegłych latach. Mniej jest za to ich uczestników. To oczywiście efekt epidemii, który nie zmniejsza jednak radości z pielgrzymowania. Starcie trwało 9 dni. Armią polską dowodził król Zygmunt III Waza, zaś armią szwedzką król Gustaw II Adolf. XVII-wieczna bitwa pod Grunwaldem ożyła za sprawą festiwalu historycznego. Oczywiście bitwa odbyła się pod Gniewem, pod Grunwaldem to kiedy indziej. Zmieniamy temat. Kiedy rośnie, nie daje objawów. Kiedy pęka, najczęściej zabija. Tętniak aorty brzusznej to trudny przeciwnik, którego nie można lekceważyć. Wystarczy proste badanie USG brzucha. Od rana do wieczora na polach pracują kombajny. W tym roku ze względu na pogodę żniwa rozpoczęły się później niż zwykle. Czy będą bardziej obfite niż rok temu, to się okaże, ale na Żuławach rolnicy już mogą pochwalić się imponującymi plonami. A gdyby komuś mało było upału, to za chwilę pokażemy wytapianie żelaza, a później powiemy o niezwykłe pokazy archeologiczne i historyczne na czele z prezentacją wytopu żelaza to główna atrakcja tegorocznych Dymarek Świętokrzyskich w Nowej Słupi, jednej z najpopularniejszych imprez turystycznych w regionie. Duzi chłopcy robią małe maszyny i mają z tego gigantyczną frajdę. Tak można w telegraficznym skrócie zdefiniować pojęcie modelarstwa. Miłośnicy tego hobby spotkali się w Lubuskim Muzeum Wojskowym w Drzonowie. Sprawdźmy prognozę pogody na jutro. W Markusach dzień pełen słońca. Amerykański miliarder Elon Musk dostał szansę na poznanie prawdy o piramidach. Został zaproszony przez władze Egiptu do odwiedzenia kraju, bo wcześniej wyraził opinię, że piramidy zbudowali obcy. Z Australii przenosimy się do Stanów Zjednoczonych na Florydę, gdzie rywalizują koszykarze NBA. Porażki doznała najlepsza drużyna ligi Milwaukee Bucks. Przegrali z Dallas Mavericks po dogrywce 132-136. A na pożegnanie muzyka Marek Sierocki opowie o grupie Oliver Onions, skierowanej przez braci Guido i Maurizio de Angelis. Nagrali kilka przebojów i muzykę do kilkudziesięciu filmów i seriali. Większość Europejczyków słyszała ich kompozycje, ale nie wiedzą, że to właśnie oni pisali piosenki do ich ulubionych westernów, filmów przygodowych czy animowanych. O szczegółach Marek Sierocki.